Dobrze wiesz, że nie wiem, jaki jesteś, bo cię nie znam. Chłodne przyjęcie w szeregi, ta mądrość potrzebna do piekła. Zejdę, jeśli zajdzie ta potrzeba i nie myślcie, że do nieba pójdę sam bez moich przekaz. Ten przekaz dalej, bit leci z wokalem i niech niesie się na skalę. Przeraźliwie tak ogromną, żaden letarg czy bal, czy spokojnie, a nie w szale. Nie ma barier, możliwości większe niż mego kosmos.
Dobra, siemanko wszystkim.
Siema, siema.
Dzisiaj kasujemy sobie pieniążki z konta. <laughs>
Tak ma za dużo.
Jak za dużo, za mało mam. Wszyscy mnie okradają. Po, ci po cichu na boku.
Mhm. No, mnie drygu okrada. Z tego normalnie.
A, a ty to jesteś pierwszy na czele, złodziej naczelny.
<clears throat> No, złodziej, kurwa. Tyle razy spodnie spaliłem jeszcze dzisiaj. Wjebałem, a jebać to.
Ja sobie wezmę do ulepszeń, wezmę sobie ogień, żeby lepiej paliło.
No, to tak, to miałem ostatni ogień.
<laughs>
Nie, złoto miałem.
Ogień. Kondycja, żeby szybko spierdalać od ulepszeń.
No. <laughs>
<laughs>
To co się zgodzę z tym.
No i czekaj, czekaj.
Dobra, bierz, leć.
Czekaj, ja muszę...
Odporność.
Odporność. Jaka odporność?
Na energię.
Nie no, szybszy odpoczynek wezmę, żeby szybciej się zregenerować po...
O. Po, po utracie jakiej.
po ty... <laughs> po... No, dokładnie. Tak, mam do wyboru ulepszać. Czekaj, już mam wszystko przygotowane. Flaszki, inhibitory. <clears throat>
No ja przed chwilą spaliłem spodnie.
Esencje. Czekaj, to mam do wyboru tak, ulepszać albo miłość, albo udręki.
Ja bym udręki ulepszył.
No to ja miłość ulepszę. Klasyczne sto zakręceń sakwą
O, z, ja na ile masz miłość?
na plus dwa.
To z plus dwa na plus jeden wbijesz może.
Hm, oby. <laughs>
No to ruszaj.
Czekaj, tak, inhibitory, tak, tak. I cyk. I cyk. I cyk. Jest plus pięć. Plus sześć. Wytrzymał. Plus siedem.
Wyzerowane.
Bardzo ładnie.
Elegancko. I lecimy, cyk. Wyzerowane. Bardzo ładnie. Na tym polegają ulepszenia właśnie. Patrzcie i uczcie się. O, i cyk, udane. Plus cztery. Plus pięć. Wyzerowane.
Bardzo ładnie ci idzie, widzę.
To szybkie przetracanie jest. O tak o cykasz.
Tak jak miśki sobie cykasz, tylko szybciej. Nie trzeba iść i bić.
cztery, ale tam chociaż ci coś zostaje. Plus pięć.
No tak.
Plus sześć. Trzymał. A od kiedy długi walić?
No, od ósemki, no od, od ilu?
Od ósemki? Czy od siódemki? Nie, od siódemki.
Od ósemki, no co ty? Już stracił pieniądze.
Wyzerowane.
Może to udręki weź.
Od ręki?
No jak?
Ale co to da?
No ile masz?
Na pięć? A co za różnica?
No to dawaj na, na dziesięć dawaj.
Wyzerowane.
<laughs>
No to dawaj udręki. Mogą być i udręki. Co za różnica na to, na co hajs tracisz?
Dokładnie.
U, plus siedem.
To dawaj.
I wyzerowane. Dziękuję.
No.
Hm, jak to na plus pięć nie mogę wbić.
A gdzie ulepszasz?
Mm, u Koldzicy.
To nie, nie polecam ci.
A gdzie?
Tylko kowal.
U Kowala iść?
No.
Mogę iść i do Kowala. Co za różnica, u kogo hajs przejebiesz? <laughs> Żadnych różnic. I tu jest hajs taki sam do przejebania i tam. Tylko tu szybciej, żeby ulepszenie kliknąć.
No, bo ten, nie masz tam tych dialogów.
Tak, jakieś spizdy. <laughs>
No na odwrót powinno być, ale...
Co?
Chuj. Powinno być na odwrót, ale chuj.
Czemu na... Ale co na odwrót? Wyzerowane, elegancko.
No jak z pizdy, jak z pizdy wyjęte, to nie u kowala.
Nie, ja to tych udręk to nawet nie chcę widzieć na oczy. One są tragiczne w ogóle.
Gdybyś ty widział mój tragiczny item. Spodnie. To byś kurwa nigdy już do, do ulepszeń nie podchodził.
Jakby co?
Jakbyś moje spodnie zobaczył.
Wiesz, ile ja przetraciłem hajsu na ten? Na, na udręki?
Wiesz ile ja? No to sobie wyobraź ile ja.
Ile?
Więcej niż ty na udręki z dwa razy.
Nie więcej.
Więcej.
Jak więcej, jak mniej?
Normalnie więcej.
Ale to cały czas zeruje, to jest takie badziewie.
Ty tam uważasz, <laughs> żebyś długi chociaż zużył i reole.
Że co?
Żebyś chociaż te długi i reole zużył.
Tak, zużyję, jak ja nawet na pięć nie mogę ulepszyć. Już zostało mi trzydzieści, już sześćdziesiąt pięć kręceń poszło. O, wyzerowane. To jest tragedia. Plus cztery, plus pięć i cyk, plus sześć,
Dawaj na dyszkę. Na dyszkę dawaj.
plus siedem
O, już jest blisko jesteś, już, już blisko jesteś.
i wyzerowane. Normalnie. A czego ty się spodziewałeś? Okrętu?
O. Aż to jest, to jest... Nawet, nawet wiesz co.
Wyzerowane na dwa. Czy tam na trzy, nie wiem. Już nie wiem. Jak to na dziewięćdziesiąt procent się kasuje, no to czego ty byś się spodziewał? O.
No już sobie spaliłem znowu spodnie, więc ja się niczego nie spodziewam.
Plus sześć. Plus siedem. Może ten.
O!
Czekaj, ostatnie dziesięć ulepszeń, to już dam może te dwiki i reole.
No, no już daj na dziesięć wbij i chuj.
Bo, bo to już i, ty, <laughs> i takich nie zużyję tych reoli, jak teraz nie dam. Mam na siedem, nie?
No to wal, z drugim reolem.
Wytrzymał.
Mhm. Gdyby nie reol.
Teraz nawet się zegarek nic nie ruszył, czaisz? Tak elegancko kręci.
Jeszcze raz.
I wyzerowane. I tylko trz-, trzy reole w dupę.
No i elegancko. No, to tam jedni pół K K, czy tam jeden osiem. Co to jest dla ciebie?
No ale łącznie z czterdzieści K K w dupę poszło.
No tak.
No to żaden interes.
No, no nie.
No właśnie.
No ale co zrobisz, no.
Mam na plus siedem.
No to dawaj jeszcze kręć.
Czekaj, zobaczę, czy mam jakieś flaszki. Wiedzy mam.
No jakie ci potrzeba? Jakie ci potrzeba flaszki?
Mocy masz?
Mocy chcesz?
No. A masz coś?
No ale mi, ale mi załatwisz później z ręki. Zobaczę, czy mam. Nie wiem, czy mam w sumie, ale jak mam, to ci dam.
Mam jedną.
Mm. Mm, czekaj. Zobaczę. W depo sprawdzę.
Mm, ulepszenie.
Taką postać elegancką. W depo. Stoi sobie.
Dobra, dam tego Ludwiga. Czekaj, S K. Czemu to jest tylko dwanaście procent? A, tego inhibitorów nie mam.
No.
Faktycznie.
Ja sprawdzam już jak coś. To ci powiem, czy mam.
Ja nie kupię u tego dziada.
Kogo?
No u Kowala.
Kogo? Ale co u kowala?
Nie kupię tych inhibitorów.
Czemu?
No tych najlepszych nie kupisz. Czy są?
U zwykłego kowala?
Co?
U zwykłego kowala?
No.
No nie kupisz, nie.
No. <laughs> Dziad jeden.
Mam tak.
Nie stać go nawet na inhibitory porządne.
<laughs> Żeby sprowadzić. Dwie flaszki mocy mam i dwie wiedzy. Jak cię to pociesza.
To chodź do tego, do Versteina.
Tak, łucznikiem sześćdziesiątym piątym zapierdalam.
Czekaj, zakręcę raz sakwą.
No i czy będzie w ogóle ten sens?
Właśnie o to chodzi. O, prawie mega.
No to dawaj. Do, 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 do tego chodź.
Plus osiem weszło.
Do... O właśnie tutaj.
Ale dźwiga nie mam. Masz jakieś duksy?
To nie mam. Ni... Tak jak... Przecież ci mówię, że spodnie wyzerowałem przed chwilą.
No ale to co, co to znaczy, że duksów możesz, możesz mieć duksy?
Wszystko się... No. No. Nie mam, bo jebałem się.
No to co, mam bez duksów? Bez dźwigów?
Jak masz, jak masz reol, to kręć, no.
No ale co mi z Reola, jak mi nie wejdzie mega na dziesięć?
I tak ci nie wejdzie na dziesięć mega.
A dlaczego? A z Reo, z tym, z Dwigiem by weszło.
To kup duksy. To się wytnie najwyżej. Jak chcesz. Hmm?
No nie wiem, czy kupię.
Zapytaj, czy kupisz, napisz, że kupisz zestaw w ogóle. Zestaw do ulepszeń. Dwójki Reol.
Nie chce mi się. To za dużo pisania.
I oni ci, oni ci sprzedadzą od razu. Każdy to ma.
Ale ja nie będę czekał, bo ja już kręcę.
Zestawy. A, no chyba, że tak.
<laughs>
No to i tak wytnę. Żeby nie było czekania.
Czekaj, plus osiem jest. Ale na co czekania?
No, no kurwa, teraz jak pierdolisz, no to co ja będę tu?
Ale ile to gadania? To ludzie lubią takie gadanie.
No, uwielbiają, kurwa.
<laughs>
Cięte będzie w chuj.
Czekaj, czekaj, dobra. Kręcę sakwą.
Kręcisz? Masz ten?
Wytrzymał.
Uuu, no to jedziesz dalej.
Wytrzymał.
Weź kup moc albo coś. Jakieś flaszki. Nie masz flaszek, kurwa.
Nie mam, nie mam.
Ja pierdolę.
Duksów mam mało. Ani reoli, ani tweaków. Dobra.
Mówię, zestaw. Co? Spaliłeś?
Nie. Mam na osiem.
To weź poczekaj, ja ci zaraz kupię zestaw. Albo napiszę.
Ale flaszek mocy też nie mam.
Patrz, a zobacz, patrz. Gość napisał Sel Diabolo i sto flaszek mocy siedem i pół K K, czyli siedemdziesiąt pięć k sztuka. Tanioszka. No.
Co ty, jak ja kupowałem po siedemdziesiąt?
No, pięć k sztuka, kurwa, w sekundę, żeby to kupić, to jest, wiesz co.
No ale ja kupiłem też sto.
A, no to, no ale kurwa, no ja to jak widzę, na przykład jest komplet stówy, to biorę. A nie później, kurwa.
Dobra, wystarczy tego tracenia pieniędzy. Jest lipa i tyle.
No jak wolisz.
No co, na plus osiem wbiłem sto kręceń?
No ja to bym przynajmniej próbował, jak ci, jak ci nie weszło, to ci by oddało. Zawsze tak jest, jak nie wchodzi, to później zawsze oddaję.
Tak jak nie chodzi, to zawsze spali. <laughs>
To zawsze oddaję później, zawsze tak jest.
No na pewno.
No mówię. Ja to mogę powycinać, mi to jest obojętne. Żeby sobie siedzieć, kurwa, pierdolić.
Łeb se wytnij lepiej. Wystarczy. Jest.
No jak ci wystarczy na osiem, to dobra.
No nie chodzi, że wystarczy, tylko następnym razem.
I to jest taka okazja.
Popróbujemy. Ale okazja, zajebista okazja, żeby spierdolić sobie pieniądze i tam.
Taka okazja, taka okazja.
Taka okazja, że jest...
Że spierdolić to. <laughs>
Z osiem na dziesięć to jest tylko jeden klik na dziesięć, jak mega wejdzie.
Tak, a z osiem na zero też jest tylko jeden klik. <laughs>
Dobra, dobra. Ale co łatwiej wbić na dziesięć czy na zero?
No to jak mi dasz Reola, Dwiga i flaszkę mocy, to mogę ulepszać.
Ciekawe skąd ci kurwa dam.
No a skąd ja ci wezmę?
Ale wystarczy zobaczyć, że ludzie cały czas sprzedają te zestawy. Zestaw do ulepszeń. dziewięćset ka piszesz i masz kurwa to i to. Od razu.
No i...
Zestaw do ulepszeń. Ja pisałem wczoraj, znaczy wczoraj, dzisiaj pisałem i od razu kupiłem.
A ja nie pisałem i nie kupiłem.
No właśnie. Ale i tak ci ładnie powchodziło na ósemkę.
No <laughs> zajebiście. <laughs> Tragedia.
Niestety na sto kręceń nic nie weszło.
No, super. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt baniek w dupę.
Nawet na osiem nie weszło. Hmm, to nie jest tak dużo.
No ale nie jest mało.
No nie jest mało. A ja dzisiaj też przepierdolę, wiesz o tym?
No nie wiem.
Mm, tylko muszę kupić.
Dobra, trzeba kończyć tą żenadę.
No, będzie cięte. Uuu, z pięć minut filmu będzie.
Po co? Nie ma co ciąć.
Jest. Dużo do cięcia.
Zapraszamy innych ludzi do tracenia hajsu, bo to jest przynajmniej opłacalne. <laughs>
Tak jest.
A nie jakieś tam dropy i tam kasowe. No co to komu? Idziesz do kowala i takich kasowych to tak cykasz.
No to...
Jedno za drugim. <laughs> Leci. Kasowe za kasowym, o tak o. I nikt się nie przejmuje.
Zgadza się.
No dobra, no to do następnego. Myślę, że następny filmik to jakieś tam będą czas farmerów, nie? Coś wleci, myślę.
No, jakiś, jakiś wleci, jak nie mój, to twój.
Coś wleci, no. No dobra, no to do następnego. Na razie.
Elo. Elo, elo.
Powodzenia w traceniu hajsu. Yo.
Elo.